Cześć dziewczyny, to będzie recenzja takiej różowej gąbeczki do nakładania podkładu czy korektora, czy zresztą jakichkolwiek innych produktów kosmetycznych firmy Beauty Blender. To jest oryginalny Beauty Blender i ja o tym produkcie czytałam, nie kłamiąc, chyba z dziesięć lat temu w gazecie, którą prenumeruję, amerykańskiej, Allure. I tam właśnie a, mówiono o tym produkcie i on był wówczas już przedstawiony jako taki kultowy produkt wśród makijażystów, w mniejszym stopniu wśród blogerów i entuzjastów makijażu. I po przeczytaniu tego artykułu pomyślałam, że kurczę, to jest produkt, który chciałabym mieć. I pamiętam, że weszłam na eBay i chciałam kupić ten produkt i mnie zmroziło, jak zobaczyłam, ile on kosztuje, bo ta gąbeczka kosztuje w Stanach, jeśli się nie mylę, dwadzieścia pięć dolarów za gąbeczkę, którą w dodatku trzeba wymieniać raz na trzy do pięciu miesięcy, czyli jest to bardzo wysoka cena. I wówczas nie kupiłam tej gąbeczki, dlatego że ja jestem troszeczkę skąpa, jeśli chodzi o wydawanie na produkty, pieniędzy na produkty kosmetyczne, które mają bardzo krótki termin ważności, czyli sto razy bardziej jestem skłonna zainwestować dużo pieniędzy w, w pędzel kosmetyczny, który daje bardzo dobry efekt, taki właśnie bardzo dobrze działa, rozprowadzając jakiś produkt, dlatego że pędzle przy właściwej ich pielęgnacji mogą nam służyć pięć, dziesięć, piętnaście, a nawet kilkadziesiąt lat, czyli wydamy raz pieniądze i będą te pieniądze jakoś tam nam procentować przez dłuższy okres czasu. Natomiast taka gąbeczka więcej niż trzy czy pięć miesięcy nie będziemy mogli z niej korzystać. Natomiast jakiś czas temu, mniej więcej miesiąc temu, skontaktowała się ze mną pani z, z firmy Beauty Blender kropka net, która jest oficjalnym dystrybutorem gąbeczki Beauty Blender tutaj w Polsce, i zapytała, czy nie chciałam wypróbować tej gąbeczki. Szczerze mówiąc, nie będę Was oszukiwać, moja reakcja była hell yeah, pewnie, że tak, <laughs> chciałam spróbować takiej gąbeczki a, i zawsze byłam ciekawa, jak ta gąbeczka działa i czemu nie skorzystać z takiej możliwości po prostu wypróbowania jej. W związku z tym muszę powiedzieć, że ogromnie się ucieszyłam, że będę miała możliwość spróbowania tej gąbeczki i przekonania się, a, na ile mi się spodoba, czy faktycznie jest to produkt, który jest wart takiej zaporowej ceny. Gąbeczka przyszła do mnie w takich pięknych a, opakowaniach, o takich siateczkach, torebeczkach i dostałam również oryginalny produkt do czyszczenia tej gąbeczki, który nadaje się również, tak jak jest tutaj zresztą napisane, świetnie do czyszczenia pędzli kosmetycznych. Jest to a, taki płyn, który u-, umożliwia czyszczenie tej gąbeczki po każdym użyciu, jak również a, dezynfekuje ją, ze względu na to właśnie, a, że, że wielokrotne nakładanie podkładu czy jakichkolwiek innych takich właśnie kremowych produktów do makijażu taką gąbeczką, a mogłoby sprzyjać temu, że tutaj mogły się jakieś bakterie rozwijać. W związku z tym ważne jest, by taki produkt miał nie tylko działanie takie myjące, ale również dezynfekujące i ten produkt spełnia te kryteria.
Na czym polega jakby aplikacja podkładu tą gąbeczką? Otóż jeśli tą gąbeczkę się zmoczy i potem wyciśnie, to ona powiększa swoją a, wielkość do mniej więcej takiej wielkości, czyli mniej więcej dwa razy większa jest. W związku z tym ta płaska powierzchnia tutaj robi się dwa razy większa i a, mm, umożliwia to bardzo szybkie nałożenie podkładu. Jest to tak szybkie nakładanie podkładu, a, którym byłam po prostu zdumiona, dlatego że szczerze mówiąc, oczekiwałam, że pewnie mi się spodoba, natomiast nie oczekiwałam, że spodoba mi się tak bardzo. A do tego, do tego stopnia, że w pewnym momencie byłam zła na siebie, że czemu ja tej gąbeczki za własne pieniądze nie odkryłam, dlatego że cokolwiek mam wrażenie, mam dobrego do powiedzenia na temat tej gąbeczki, będzie troszeczkę jakoś tak odbierane być może a, mniej szczerze, niż gdybym sama kupiła ten produkt. Takie mam poczucie, więc żałuję, że sama go nie kupiłam, bo wtedy moja bardzo pozytywna recenzja, mam wrażenie, byłaby odbierana jako znacznie bardziej szczera. Tymczasem myślę, że niezależnie od tego, kto zapłacił za ten produkt, czy firma Beauty Blender, czy ja, to jest to naprawdę dobry produkt. A tak jak mówię, byłam zdziwiona, jak bardzo jestem z tego produktu zadowolona. Ta gąbka po zamoczeniu mm, i po tym, jak zwiększa swoją objętość, to fakt, że my ją zmoczyłyśmy, powoduje, że ona ma jeszcze mniejszą skłonność do tego, żeby pochłaniać podkład. Dlatego, że największą wadą gąbek kosmetycznych do nakładania podkładu, jak dotychczas, było to, że one po prostu niemiłosiernie dużo wsiąkają produktu. W związku z tym dają naprawdę fajny efekt na twarzy, ale marnują bardzo dużo produktu, który nie ląduje na naszej twarzy, a ląduje w środku takiej gąbki. Tymczasem ta gąbka poprzez technologię a, jej wykonania i materiał, z jakiego jest stworzona, niezwykle mało a, produktu wsiąka. No to są po prostu jakieś takie minimalne ilości. Czym byłam bardzo mile zdziwiona, dlatego że korzystam w tej chwili z bardzo <laughs> drogiego podkładu Laura Mercier i ostatnią rzeczą, jakiej pragnę, to jest po prostu marnować część tego podkładu, bo mnie nie stać na to zwyczajnie, korzystając z narzędzia, które będzie pochłaniało sporą część tego podkładu. Więc muszę powiedzieć, że jestem mile zdziwiona, jak mało pochłania po prostu wodę, ze względu na to materiał, z jakiego jest stworzona, no i fakt, że używam jej mokrej po wyciśnięciu, w związku z tym ona dodatkowo ma mniejszą skłonność do pochłaniania podkładu. Budowa tej gąbki, materiał, z jakiej zbudowana jest ta gąbka, jak również metoda aplikacji podkładu tą gąbką powoduje, że efekt, jaki uzyskujemy, nigdy nie korzystałam z metody airbrush, w związku z tym nie jestem w stanie przyrównać tego do tej metody, natomiast daje naprawdę taki nieskazitelny efekt jednolitej warstwy makijażu, który wyobrażam sobie może faktycznie być zbliżony do metody airbrush, o tyle, że bardzo mała ilość produktu rozprowadzana tą gąbeczką pozwala pokryć bardzo a, duże partie twarzy, czyli produkt jest ten, użytkowany za pomocą tej gąbeczki, jest paradoksalnie a, nie marnowany, a bardziej wydajnie z niego korzystamy. Czyli mm, jestem w stanie zużyć mniej podkładu nakładając go tą gąbeczką, niż zużyłabym a, nawet korzystając z własnych palców. I efekt, jaki daje na skórze, jest no właśnie takiej nieskazitelnej skóry. A pokrywa twarz bardzo taką cienką warstewką, taką jednolitą i I jest, jest mniej podkład widoczny na twarzy, nawet jeśli akurat ma, korzystamy z podkładu, który jest, ma skłonność do tego, że jakby być dosyć widoczny na twarzy, tak jak na przykład Vichy Dermablend. A większość podkładów, jakie korzystałam z tą gąbką, właściwie wszystkie, nie wiem dlaczego mówię większość, wygląda znacznie lepiej niż nałożone na przykład palcami. No i fakt, że po prostu tak szybko się odbywa aplikacja podkładu, to pisałam pani, która mi wysłała tą gąbeczkę, byłam szczerze zdziwiona, jak szybko można nałożyć podkład tą gąbeczką, czyli w momencie, gdy ona jest taka ogromna, to po prostu przyciskamy podkład, a tą gąbeczkę do twarzy po, po, po nałożeniu na nią podkładu i tak stemplujemy twarz, a następnie tą samą gąbeczką, tą szeroką częścią możemy go rozetrzeć na całą twarz i po prostu wygląda świetnie, czyli żadnych, żadnych jakichś takich smug. A nie bardzo ładnie można tutaj zamaskować linię pomiędzy żuchwą a szyją. I dodatkowo przez swój taki właśnie niecodzienny kształt i, i tą taką szpiczastą końcówkę możemy użyć jej również do nakładania korektora, a jakiegoś takiego kremowego produktu do konturowania, różu takiego kremowego do policzków i wszelkie warstwy, jakie nakładamy, są bardzo takie cienkie, widoczne, no i niesamowicie nieskazitelne. Czyli moim zdaniem jest to faktycznie dosyć wyjątkowy produkt. Jednocześnie a, nie próbowałam podobnych jakby podrób tego produktu innych firm, bo wiem, że na przykład Sephora ma taką żółtą gąbeczkę, która jest, no powiedzmy, inspirowana tą gąbeczką i nie wiem, jak tamta gąbeczka ma się do tej gąbeczki. Natomiast tutaj to, co wydaje mi się, że jest ogromną zaletą tej gąbeczki, to tak jak mówię, nie tylko kształt, ale również materiał, a, z jakiego wykonana jest ta gąbeczka i technologia jakby a, wykonania tej gąbeczki, która powoduje, że te malutkie pory, jakie ona ma, dodatkowo mm, umożliwiają właśnie, właśnie taką staranną aplikację bezsmugową, taką typu airbrush i to, że ona nie pochłania produktu. W związku z tym myślę, że a, jeśli, jeśli kupić by tańszą wersję tej gąbki, to nie wiem, czy wciąż będziemy mieli wszystkie te um, aspekty jakby funkcjonalności tej gąbeczki. Jeśli chodzi o czyszczenie tej gąbeczki, to nie mam z nią żadnych problemów, ona jest teraz świeżo wyczyszczona. Jest mniej intensywnie różowa niż wtedy, kiedy ją dostałam, a używam jej od miesiąca, mniej więcej co drugi dzień, codziennie, w zależności od tego, czy pamiętam o tym, żeby ją wymyć. A i tak wygląda. Na razie nie ma żadnych takich jakichś takich zniszczeń wynikających po prostu z dłuższego korzystania z niej. A, no, fakt, że ona żyje trzy do pięciu miesięcy, wynika z tego, że po jakimś czasie właśnie tutaj gdzieś tam jakieś odpryski mamy, a że jeśli ktoś ma długie paznokcie, to może niechcący sobie jakoś tak właśnie uszkodzić tą gąbkę paznokciami, natomiast dla mnie to nie jest problemem, dlatego że ja zawsze mam niezwykle krótkie paznokcie, dlatego że używam szkieł kontaktowych i mam fobię długich paznokci. Boję się długich paznokci u siebie ze względu na to, że po prostu to straszny niepokój psychiczny u mnie rodzi, że ja się bardzo, <laughs> bardzo źle czuję z dłuższymi paznokciami. Jest to dla mnie torturą posiadanie paznokci, które nie są króciutko ścięte. Jeśli ktoś chciałby ode mnie wyłudzić a, zeznania, W trakcie jakiegoś przesłuchania to naprawdę nie ma potrzeby tego, żeby mnie podpalać albo drażnić czymkolwiek innym. Wystarczy kazać mi mieć dłuższe paznokcie i myślę, żebym wszystko powiedziała, żeby tylko pozwolono mi je obciąć. W związku z tym ten problem tego właśnie uszkadzania jej paznokciami mnie nie dotyczy, aczkolwiek wyobrażam sobie, że jeśli ktoś ma dłuższe paznokcie, to może być to jakąś kwestią. Czyli koniec końców ja jestem zdecydowanie na tak. Jestem naprawdę zauroczona tym produktem i tak jak mówię, nie spodziewałam się, że będę tak z niego zadowolona, jak jestem. Jednocześnie w moim odczuciu a efekt, jaki możemy uzyskać tą gąbeczką, możemy również, szczerze mówiąc, uzyskać a, takimi pędzlami. Tu mam dwa pędzle firmy Hakuro, na przykład właśnie. Jeden to jest taki, a, a, czasami no mówi się na nie airbrush on a stick. A to taki bardzo, bardzo, bardzo gęsty kabuki, a, który umożliwia właśnie takie wtarcie produktu a, bardzo starannie w twarz, podobnie jak ta gąbeczka. A, i podobnie sprawa ma się z takim flat topem. Dla mnie one mają takie samo działanie, z tym, że jeden jest właśnie takim płasko ściętym flat topem, na drugi, natomiast drugi jest takim round top kabuki, takim bardziej zaokrąglonym. A, i bardzo porównywalny efekt można uzyskać. Nie wiem, czy Czy mogłam stwierdzić, że, że, że użycie jednego czy drugiego w jakikolwiek sposób jest lepsze? Moim zdaniem one są identyczne. A, i tak samo mało pro-, marnują produktu, bo ani te pędzle nie mają skłonności jakiejś specjalnej do tego, żeby, zwłaszcza spryskane przed tą wodą termalną, a nie mają skłonności do tego, żeby pochłaniać, a szczególnie dużo produktu, podobnie jak ta gąbka. Czyli a, moim zdaniem, choć jest to gąbka wyjątkowa, to podobny efekt można uzyskać takimi pędzlami. Niemniej osobiście a, częściej korzystam, mając te pędzle, z takiej gąbeczki, po prostu ze względu na wygodę. Odbywa się to szybciej, sprawniej i jakoś, no, szczególnie przypadła mi do gustu. I teraz wielkie pytanie, czy po wypróbowaniu tej gąbeczki byłabym skłonna ją odkupić, a zważywszy na, na, na efekty, jakie daje? I tu muszę przyznać, że nie mogę Wam dać jednoznacznej odpowiedzi, dlatego że sknera we mnie mówi, że nie, <laughs> dlatego że to jest jednak ogromna cena, siedemdziesiąt pięć złotych za gąbeczkę, z której będziemy korzystać pół roku. To jest spora cena, to patrzymy na chociaż sto pięćdziesiąt złotych w skali roku, to jeszcze wszystko zależy za, za, od zarobków. No niemniej mi się kojarzy to raczej z wysoką ceną. Niemniej nie zdziwię się, że po tym jak a będę zmuszona wyrzucić tą gąbeczkę, jak, jak, jak właśnie mm, no się podniszczy w wyniku po prostu całego jej użytkowania w ciągu następnych paru miesięcy, to nie wykluczam tego, że jednak będę za nią na tyle tęsknić, że pomimo tej zaporowej ceny, a będę skłonna ją odkupić za własne pieniądze. Myślę, że to jest nawet bardzo prawdopodobne, dlatego że a, no już teraz jakby z żalem myślę o tym, że ona kiedyś a, miałaby wylądować z koszu po prostu, dlatego że się zniszczy i nie będzie już zdatna do użytku. Tak, i to są chyba wszystkie informacje, jakie chciałam Wam przekazać na temat tej gąbeczki. A jeśli jednak macie jakiekolwiek dodatkowe pytania, to śmiało zadawajcie je na dole. Odpowiem na każde Wasze pytanie. I cóż, mam nadzieję, że macie się bardzo dobrze i do zobaczenia wkrótce.